Pytacie o program Platformy Obywatelskiej. To 3 razy B. Bieda, Biedronka i Bundestag. Bieda. Trzeba być naiwnym, sądząc, że tym razem będzie inaczej niż było, jak Tusk był premierem. Ich naczelne hasło brzmiało: pieniędzy nie ma i nie będzie. Trzeba będzie podwyższyć wiek emerytalny i uciąć 500+ i podnieść podatki, jak to robili wcześniej. Biedronka, wróci złodziejstwo, wypływy z VAT-u. Dziś dochody z VAT są większe niż dochody całego państwa za Tuska. Od czasów PO w Polsce znacząco wzrosło poczucie bezpieczeństwa, spadła przestępczość, a konfiskata majątku z przestępstw zaczęła realnie działać. Bundestag? W Polsce znów będą rządzić Niemcy. Jak to ujął sam Lewandowski na pytanie, dlaczego zgadzali się na likwidację polskich stoczni, skoro niemieckie mogły istnieć, odpowiedział, że im wolno więcej.